Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku podcastu Projekt Dom. Ja nazywam się Joanna Gawryluk-Fijak i projektowaniem zajmuję się już dziesięć lat. Projekt Dom to podcast, który pomoże Ci spełnić marzenie o idealnym domu, bez zbędnych wydatków i stresu. Ze mną dowiesz się, jak skutecznie przejść przez każdy etap budowy domu, od zakupu działki, poprzez projektowanie domu, aż po pozwolenie na budowę. W pierwszym odcinku skupimy się na podstawowym kroku do budowy własnego domu, czyli jak kupić działkę. Zaczynajmy! Przy zakupie działki musisz zwrócić uwagę na trzy rzeczy. Po pierwsze, przeznaczenie działki, po drugie, dostęp do drogi publicznej i po trzecie, sieci. Jest to temat, o którym mało osób mówi, a jest on naprawdę ważny. Przejdźmy zatem do pierwszej części, czyli do przeznaczenia działki. Pierwszą rzeczą, którą musisz sprawdzić przy zakupie działki, jest przeznaczenie terenu. I możesz się tego dowiedzieć generalnie z dwóch dokumentów. Pierwszy z nich to jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a drugi to decyzja o warunkach zabudowy. Zacznijmy od miejscowego planu. Miejscowy plan jest to dokument, który musi opracować każda gmina. Są w nim zawarte wytyczne dotyczące sposobu zagospodarowania terenu całej gminy. I miejscowy plan jest to dokument, który składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest mapa, na której są pozaznaczane konkretne tereny, strefy ochrony i tak dalej oraz dokument tekstowy, w którym masz również wszystkie szczegóły dotyczące formy zabudowy. I teraz e, opowiem Ci, które rzeczy z miejscowego planu są najważniejsze. Po pierwsze, oczywista sprawa, czyli przeznaczenie działki. Musisz mieć możliwość zabudowy w danym terenie, dlatego musisz sprawdzić, czy działka jest budowlana. W miejscowym planie znajdziesz również takie szczegóły, czy to ma być zabudowa jednorodzinna, czy wielorodzinna, może zabudowa zagrodowa, czyli rolnicza. W związku z czym te informacje pomogą Ci ustalić, co możesz na danej działce zrobić. Ponadto, co istotne, przy sprawdzaniu swojej działki zobacz również, w jaki sposób mogą być zagospodarowane tereny sąsiednie. To Ci również podpowiem, czy przypadkiem na sąsiedniej działce nie powstanie jakaś inwestycja deweloperska, albo może w pobliżu są jakieś tereny przemysłowe i za niedługo stanie tam jakiś zakład. Dlatego najważniejszą rzeczą jest sprawdzenie przeznaczenia terenu w miejscowym planie. Co jeszcze warto sprawdzić? Na przykład formę dachu. W miejscowym planie będzie informacja na temat tego, czy dach powinien być dwuspadowy, wielospadowy, jaki powinien być kąt nachylenia dachu, ale również pokrycie dachu i bardzo często będzie również określona kolorystyka tego pokrycia. Dlatego jeżeli podoba Ci się budynek z dachem płaskim, ale w miejscowym planie masz wyraźnie określone, że można tam wybudować budynki z dachem dwuspadowym o kącie nachylenia na przykład dwadzieścia pięć do czterdziestu pięciu stopni, to dachu płaskiego nie możesz tam mieć. Więc już na etapie zakupu działki będziesz mieć konkretne informacje na temat tego, co możesz tam wybudować. Ponadto w miejscowym planie znajdziesz również takie informacje jak dopuszczalna wysokość zabudowy, ilość kondygnacji, ale również kwestie związane z procentem zagospodarowania terenów działki.
Czyli na przykład powierzchnię zabudowy, czyli jaki procent terenów budowlanych działki może zająć budynek, może zająć zabudowę. Powierzchnia biologicznie czynna, czyli jest to powierzchnia, która nie może zostać zabudowana, ani nie może na niej znajdować się utwardzenie. Dlatego jeżeli podoba Ci się działka, która jest nieduża, a jednocześnie minimalny procent terenów biologicznie czynnych jest wysoki, czyli na przykład sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, to musisz zdawać sobie sprawę z tego, że w przypadku terenów biologicznie czynnych równych siedemdziesiąt procent, tylko trzydzieści procent działki może zająć zabudowa oraz utwardzenie. Więc jeżeli ta działka jest mała, no to może z tego wyjść naprawdę nieduży budynek. Dlatego zwróć na to uwagę. Generalnie fajnie, że w miejscowych planach dba się o to, żeby nie zabudowywać wszystkiego i zostawić teren zielony. Natomiast w przypadku małych działek no te współczynniki mogą być um, trudne do spełnienia. W planie miejscowym znajdziesz również strefy ochronne i może to na przykład być strefa ochrony linii napowietrznej prądu, może być to na przykład stanowisko archeologiczne, dlatego trzeba koniecznie szczegółowo sprawdzić te zapisy. Jak widzisz, zapisy miejscowego planu są bardzo ważne. Zatem gdzie go znaleźć? Możesz go znaleźć na stronach swojej gminy. Wystarczy, że wpiszesz nazwę swojej gminy oraz skrót M P Z P albo miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Wówczas powinna wyświetlić się aktualna ustawa. Przejdźmy teraz do warunków zabudowy. Czasem zdarza się tak, że w danej gminie nie ma jeszcze opracowanego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Wówczas musisz postarać się o wydanie decyzji o warunkach zabudowy. Jeżeli Ty jesteś na etapie zakupu działki, to wymagaj, żeby właściciel działki miał uzyskane takie warunki zabudowy, ponieważ tylko na bazie tych warunków zabudowy możesz być pewien, że ta działka jest budowlana. Z obietnicy właściciela nie znaczą nic. Ty musisz mieć dokument z gminy, czyli warunki zabudowy, że ta działka jest budowlana. W warunkach zabudowy będziesz mieć określone podobne rzeczy, co w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Tylko jeżeli na danym terenie obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, wszystko jest dużo prościej sprawdzić. Zatem najważniejszą rzeczą, którą musisz sprawdzić przy zakupie działki, jest przeznaczenie działki, czyli zapisy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego bądź zapisy decyzji o warunkach zabudowy. Teraz przejdźmy do kolejnego punktu, czyli do dostępu do drogi publicznej. I tak jak nieustannie powtarzam, dostęp do drogi publicznej jest bardzo ważny, ponieważ na działce, która nie ma dostępu do drogi publicznej, nie możesz się wybudować. I generalnie jest to temat, który jest dosyć problematyczny, ponieważ to, że Twoja działka przylega do jakiejś drogi, to wcale nie musi oznaczać, że jest to droga publiczna. Jeżeli chodzi o dostęp do drogi publicznej, no to mamy kilka różnych możliwości. Teraz chciałam Wam je omówić i dla osób, które oglądają mnie na YouTubie, to zaraz będzie Wam się wyświetlać prezentacja, ale jeżeli oglądacie mnie na innych platformach streamingowych, to w opisie macie podrzucony link do mojego bloga, gdzie również znajdą się slajdy. Przejdźmy zatem do kilku możliwości dostępu do drogi publicznej.
Pierwszy z nich, czyli sprawa najprostsza, Twoja działka przylega bezpośrednio do drogi publicznej. Super. W jakimkolwiek stanie nie byłaby droga publiczna, jeżeli bezpośrednio przylegasz do drogi publicznej, sprawa jest prosta, wszystko jest ok. Kolejna opcja jest to dostęp do drogi publicznej po drogach gminnych wewnętrznych. I generalnie tutaj również jest wszystko w porządku, tylko te drogi wewnętrzne muszą spełniać określone parametry, czyli szerokość drogi w granicach działki gminnej musi mieć minimum trzy metry. Tutaj jeszcze może być taka sytuacja, że owszem, Twoja działka bezpośrednio przylega do drogi wewnętrznej gminnej, ale faktycznie w terenie ta droga nie przebiega po tej działce, po wydzielonej działce gminnej, tylko przebiega na przykład po działce sąsiada. I wówczas pojawia się problem, ponieważ chociaż prawnie, można powiedzieć, jeżeli chodzi o samą kwestię ewidencji, przylegasz do drogi wewnętrznej gminnej, ale jeździsz po działce sąsiada. I w tej sytuacji, mimo że Ty przylegasz działką bezpośrednio do drogi wewnętrznej, no to bardzo często musisz albo starać się o uregulowanie stanu prawnego drogi, czyli załatwiać sprawy z gminą, albo po prostu załatwić służebność przejazdu po działkach sąsiadów, ponieważ faktycznie w terenie jeździsz po ich działkach. Kolejna sprawa to jest dojazd do drogi publicznej po działce, której jesteś współwłaścicielem. I to też jest ok. I szerokość takiego dojścia i dojazdu powinna wynosić minimum pięć metrów. Zdarza się, że starostwo dopuszcza sam dojazd o szerokości trzech metrów, ale to są takie rzadkie przypadki. Kolejna opcja to dojazd do drogi publicznej, który odbywa się przez wydzieloną służebność. I tutaj podobnie jak w przypadku wydzielonej działki dojazdowej, ten dojazd musi mieć określoną szerokość. I teraz podsumujmy te wszystkie warianty dostępu do drogi publicznej. Czyli tak, bezpośredni dostęp, dostęp po drogach wewnętrznych, tylko trzeba sprawdzić, czy nie jeździsz po działce sąsiada, dojazd po wydzielonej działce, której jesteś współwłaścicielem. Czwarta opcja, dojazd poprzez ustaloną prawnie służebność. I teraz jak zorientować się, gdzie przebiega najbliższa droga publiczna? Sprawa jest dosyć prosta. Dzwonisz do gminy i prosisz o informację, gdzie przebiega droga publiczna, która jest najbliżej Twojej działki. Dzięki temu dowiesz się, czy bezpośrednio przylegasz do drogi publicznej, czy masz dojazd po jakichś drogach gminnych wewnętrznych. O to również możesz zapytać. W ten sposób temat drugi, czyli dostęp do drogi publicznej, mamy omówiony. Przejdźmy teraz do trzeciego elementu, czyli sieci. I tutaj chcę omówić dwa aspekty. Pierwsza kwestia to jest możliwość podłączenia do sieci, a druga kwestia to jest możliwość zabudowy samej działki. I zacznijmy od rzeczy prostszej, <laughs> krótszej, czyli od możliwości podłączenia do sieci. Jeżeli sieć jest daleko, to jak możesz się spodziewać, koszty podłączenia do takiej sieci będą wyższe.
I mogą być też takie przypadki, że na przykład gazowni nie opłaca się rozbudowywać sieci gazowej, w związku z czym mogą odmówić Ci podłączenia do sieci gazowej i wówczas będziesz musiał szukać jakichś alternatywnych sposobów ogrzewania domu. No i tutaj oczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, czy jest w pobliżu sieć kanalizacji sanitarnej, czy jest wodociąg, sieci gazowe, sieci elektryczne. Logiczna sprawa. Ponieważ jeżeli jakiejś sieci nie ma, no to będziesz musiał znaleźć alternatywne rozwiązanie. I teraz drugi aspekt, bardzo ciekawy, czyli kolizje. Często zdarza się tak, że na działce budowlanej znajdują się sieci. Wówczas nieraz przyszły właściciel jest bardzo zadowolony, ponieważ nie będzie problemu z podłączeniem się. Ale niestety sieci na działce mają nie tylko zalety, ale również wady. Zaraz Wam o nich opowiem. Pokażę Wam teraz dwa slajdy, które obrazują ten problem. Z jednej strony możecie pomyśleć, super wodociąg, gazociąg, prąd jest na działce, nie będę mieć żadnego problemu z podłączeniem się do sieci. Ale niestety sprawa nie jest taka prosta. Zobaczcie, pomiędzy wodociągiem a gazociągiem mamy odległość czternaście przecinek dziewięć metra. I może się wydawać, no, że okej jest. Między sieciami jest odległość czternaście przecinek dziewięć metra, czyli nawet jeżeli oddalimy się od sieci, no to spokojnie nasz budynek będzie mógł mieć dziesięć jedenaście metrów szerokości. To nie jest zły wynik. Natomiast jeżeli wrysujemy nieprzekraczalną linię zabudowy, sprawa już się komplikuje. Zobaczcie, na rysunku mamy taką fioletową linię z trójkątami. Jest to nieprzekraczalna linia zabudowy. I teraz zobaczcie, odległość pomiędzy nieprzekraczalną linią zabudowy a gazociągiem wynosi siedem i pół metra. Jeżeli my oddalimy się od gazociągu na półtorej metra, a zazwyczaj to jest taka minimalna odległość, jaką dopuszcza gazociąg, to nasz budynek będzie mieć szerokość już tylko sześciu metrów. A to jest bardzo mało. Dlatego zobaczcie, wydawało się, że wszystko jest w porządku. Odległości pomiędzy sieciami są ok. Natomiast jeżeli łączymy sieci na działce i zapisy miejscowego planu, czyli możliwości zabudowy, okazuje się, że nie jest tak prosto. W tym konkretnym przypadku konieczna była przebudowa sieci gazowej. Na styk udało się nie przebudowywać sieci napowietrznej prądu. Tak jak wspominałam, mało osób zwraca uwagę na te sieci, ale jest to temat bardzo ważny, ponieważ widzicie, że sieci położone na Waszej działce mogą drastycznie ograniczyć Wasze możliwości zabudowy i może konieczna być przebudowa sieci, a to są zawsze niepotrzebne koszty. Dlatego podsumowując, przy zakupie działki koniecznie zwróć uwagę na te trzy rzeczy. Przeznaczenie terenu, czyli czy teren jest budowlany, dostęp do drogi publicznej, ponieważ na działce bez dostępu do drogi publicznej nie możesz się budować, oraz odległość sieci od działki i potencjalne kolizje.
Przygotowałam dla Ciebie P D F z podsumowaniem tego odcinka. Link do pobrania znajdziesz w opisie odcinka.
To są trzy najważniejsze rzeczy, na które należy zwrócić uwagę przy zakupie działki, ale nie wszystkie. Więcej szczegółów znajdziesz w moim videobooku, który będzie mieć premierę w pierwszej połowie przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
W videobooku nie tylko znajdziesz wszystkie szczegóły, które musisz sprawdzić przy zakupie działki, wszystkie niuanse, ale również będziesz mieć dostęp do filmów, na których pokazuję, jak korzystać z różnych portalów mapowych, żeby uzyskać wszystkie niezbędne informacje. Dziękuję Ci bardzo za udział w tym odcinku. Daj mi znać, czy temat Ci się podobał, czy był dla Ciebie przydatny i do zobaczenia w kolejnej części. Cześć!